Witam wszystkich. Tym razem przyszła no, do mnie nowa paczka, tym razem z K F D. Zobaczymy, czym się suplementuje. Szybki unboxing i otwieramy. Pierwsze co mamy, są to sosy zero. Mamy truskawkę, wiśnię. Przejrzymy sobie dalej. Niestety na redukcji jemy bardzo mało kalorycznie, więc trzeba sobie objętościowo trochę zjeść. Dlatego kupiłem galetki o smaku truskawki i pomarańczy. Idziemy dalej. Lubię różne rzeczy na słodko. Dlatego zakupiłem sobie dżemiki. Dżemik o smaku trusk, nie truskawy, to są malinek. To mi się przyda. Mam tak samo wiśnie i truskawki. Niestety, ale na redukcji mam bardzo mało tłuszczu, dlatego suplementuję się białkami jaj. Kupiłem sobie tylko trzy opakowania. Hop. Taki fajny suplik, który warto używać, jest Z M B, czyli magnez z cynkiem, omega trzy. To trzeba stosować cały rok. Kolejne opakowanie omegi i kolejne Z M A. Jeżeli chodzi o uzupełnienie białka, używam zazwyczaj W P I, ewentualnie zwykłe W P C osiemdziesiąt dwa. Z takich fajnych gadżetów mam jeszcze paski do martwego ciągu. Jeżeli chwyt kuleje, warto go trenować. Ewentualnie można użyć takich pasków.